Proszę Państwa, witam Państwa bardzo, bardzo gorąco. Mamy dzisiaj zaszczyt gościć pana marszałka Włodzimierza Chlebosza. Gorące brawa. To jest propagator właśnie takich imprez. Spotkań ludowych, kultywacji i odnowy tego wszystkiego, co było kiedyś, a co myślę będzie również długo, długo jeszcze. Proszę Państwa, impreza już trwa, pogoda dopisała, także życzymy Państwu wszystkim udanej zabawy, integracji, spotkań.
Dałabym ci dała tą moją urodę, ale nie wiem, miły, czy ty będziesz rad. Bo moja uroda ma czerwone lica, oczka poczerniałe, usta jak miód. Że kocham cię, to ludzie wiedzą.
Sobie piweczko.
Którego pragnę i którego chcę.
Szanowni Państwo, za całego zarządu województwa Dolnego Śląska życzę Państwu w taką piękną pogodę jak najwięcej wrażeń, do tego właśnie, żebyście się mogli spotkać, porozmawiać, uśmiechnąć się do siebie, bo to tak naprawdę nas wszystkich łączy dla całego dobra naszych gmin i całego województwa. Wspaniałej zabawy życzę.
Ja chciałam podziękować gospodarzowi dzisiejszego festynu, taką siechnicką laleczką. Panie burmistrzu, może pan mi pomóc? Ja wręczę osobiście dla pana Ryszarda Pacholika. Dziękujemy za przychylność dla liderowskiej idei. To wy założyliście lidera naszego, a widać, jak się rozwija. Na pamiątkę nasza siechnicka Siechna. Także myślę, że będzie przypominała te, przypominała te wspaniałe chwile.
Proszę Państwa, to jeszcze nie cała ceremonia otwarcia, ponieważ zaprzyjaźnione z nami koło emerytów, które z nami reprezentuje tu bardzo, bardzo wiele imprez. Wspólnie bardzo dużo staramy się dla Państwa robić, też przygotowało niespodziankę. Zapraszamy Panią Przewodniczącą naszego koła Związku Emerytów, tak jest, bardzo proszę.
Proszę Państwa, na ręce Pana Marszałka dziękujemy właśnie za dzisiejsze przybycie panu Marszałkowi, wszystkim wójtom, burmistrzom, gospodarzom, którzy nam tutaj zorganizowali tak wspaniałe święto i na ręce właśnie Pana Marszałka ten piękny tort w kształcie jeża za tak wspaniałe, piękne, piękną imprezę, zabawę dla nas. Dziękujemy bardzo.
Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if you saw me crying? And would you save my soul tonight?
Ja nie wyglądam na Jamesa Bonda, ale dziewczyny kochają mnie. Czy ktoś mi powie, co ja mam w sobie?
Start! I wystartowali jak konie po betonie.
Bez rzutka się nie ubije.
Szybciej rzut do ręki! Proszę! Oj, tak, najlepiej!
Wielkie, wielkie brawa. I myślę, że, że tutaj za rok kolejny impreza w kolejnej gminie. Jak Państwo wiecie, tworzymy zespół lidera czterech gmin: Kąty, Kobierzyce, Żurawina i Siechnice. W ubiegłym roku była taka impreza w Kątach, dzisiaj w Kobierzycach. Za rok albo w Żurawinie, albo w Siechnicach, jeszcze nie dogadaliśmy, ale proszę Państwa, to będzie cykl tego typu spotkań. Jeszcze raz gorące brawa dla Państwa wszystkich i udanej, udanej zabawy dzisiaj do bardzo, bardzo późna. Wszystkiego dobrego.